Uwaga, gra jest dość brutalna i jest w niej mnóstwo czerwonej farby. Także jeśli jesteście dość słabych nerwów, przerwijcie dalsze oglądanie. Ale raczej będziecie żałować. No cześć, jestem się, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z dość ciekawej gry, jaką jest Goat of Duty, czyli kozy na służbie, chyba tak to będzie poprawnie tłumaczone. I razem ze mną dzisiaj jest Aga i Czoklet.
Dzień dobry.
Cześć! Czy mam beknąć na twoim odcinku również, tak jak ty u mnie?
I... To była koza. Możecie zobaczyć, jak beknąłem, a raczej koza beknęła na odcinku Agi wczoraj, macie w to w karcie i jutro na odcinku Czokleta również będziecie mogli nas zobaczyć, jak gramy w Goat of Duty. Słuchajcie, Goat of Duty, czyli gra, która jest świetną gierką e, P V P, w której w sumie rozpoczniemy rozgrywkę. Zaczynamy rozgrywkę w trybie Free for All, czyli w sumie, słuchajcie, rozgrywka, w której będziemy walczyć ze sobą. E, gra jest dość brutalna, także jeśli macie, że tak powiem, e, jakby...
Delikatne nerwy.
Tak, delikatne nerwy i nie lubicie, kiedy czerwone żelki się rozpruwają po całym ekranie, to możecie <laughs> w tym momencie, słuchajcie, zrezygnować z oglądania.
Ale będziecie żałować na pewno tego.
Wow! Na pewno będziecie żałować, dokładnie.
Dobra, e, gdzie wy jesteście?
E, także walczę z Agą
To jest taka wielka mapa, że tu was nie widzę nigdzie?
Cicho, ojej!
i Aga mnie załatwiła. Kurde, miała jakiś lepszy pistolet. Słuchajcie, ogólnie gierka jest świetna, jest super jakby parodią tego typu F P S-ów. Ehm, trochę można poczuć klimat Quake'a, takiego bardzo oldschoolowego F P S-a sprzed wielu lat.
Trójki areny.
E, mamy bardzo fajne mm, rzeczy, które możemy zrobić. Możemy na przykład wydać... Kurde no!
Sorry!
Daj mi, daj mi zagrać trochę, co?
Sorry, ja to nie wiedziałam, że to ty jesteś.
Bo... No co, super, nie widziałem, no. Mamy coś takiego jak na przykład szarżowanie. Zaraz spróbuję zaszarżować w kogoś, jak kogoś znajdę. Tylko w okolicy. Czekajcie, na razie szukam jakiejś ciekawszej broni. Mam problem, bo nie jestem w stanie znaleźć. O, proszę.
Ale czy, czy ta mapa jest taka wielka, czy po prostu tak mało osób jest?
Ja szczerze? Tak, jest. Jest pięć osób chyba, nie? Czy nie?
Proszę bardzo. Kogoś załatwiłem.
A, tylko trzy, trzy osoby tylko są.
A nie, zio, tylko trzy. No.
Dobra. No bo to jest w sumie tryb free for all, nie? Czyli tak...
Tak, ale jakby nie dodałeś botów.
Dobra, jak to nie dodałem botów? Nie dodałem botów, rzeczywiście jesteśmy tylko we trójkę.
No jesteśmy tylko my.
No dobra.
Dobrze, to, to, to dobrze, no bo w takim razie zobaczymy, kto jest lepszy.
O, gdzie, o, o, kogoś widzę, kogoś widzę, kogoś widzę, kogoś widzę, kogoś widzę.
Kto tam z góry do mnie? Kto tam z góry do mnie próbuje?
O, halo, dzień dobry.
Kurde, no. No nie mogę, bo po prostu się nie da.
Halo, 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 dzień dobry, dzień dobry.
Słuchajcie, w każdym razie rozgrywka jest świetna.
A to ziot w tym oknie siedzi księżniczka.
W rozgrywce możemy... O proszę, w locie zestrzelić przeciwnika ze snajperki z trzysta sześćdziesiąt no-scope'em.
Chodź, ja tu mam gwoździarkę, chętnie ci przybiję gwoździa.
<laughs> Dobra, patrz. O nie, bo mi się skończyła snajperka.
Chodź tutaj.
Czy mi się amunicja skończyła, czy co?
Ona się kończy?
No właśnie nie wiem.
Może jest... Nie wiem w sumie. Może wziąłeś coś innego.
Shit, muszę uciekać. Muszę biec szybko, słuchajcie, złapię jeszcze apteczkę.
Chodź tu, chodź tu, dobrze.
No nie złapałem. No nie, wy macie jakieś lepsze bronie.
Nie, no ja mam podstawową.
Słuchajcie, śmieszną rzeczą jest to, że ogólnie odruch w grach F P S jest taki, że klikamy R, żeby przeładować.
Gdzie ty jesteś? No, no,
Kliknięcie R tutaj jest po prostu bezwładnością i nasza koza spada.
o nie.
Tak.
To ja właśnie to zrobiłam.
Czoklet na odcinku u Czokleta, Czoklet, znaczy u Agi Czoklet sobie podróżował w ten sposób. O, w ten sposób, tak, o delikatnie. Proszę się ode mnie odczepić.
No gdzie jesteś, zio?
Proszę się ode mnie odczepić, ale już.
Gdzie ty jesteś?
No daj mi tego
Gdzie wy jesteście?
Okej.
pierwszego fraga, no. O!
To nie ja zabiłem!
Nie, to nie był pierwszy frag.
Ha, ha, ha.
No nie.
Obrowałeś się!
Ha, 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 ha. Okej, słuchajcie, to jest świetna sprawa. Klikniecie tego R jest świetną sprawą, po prostu można... O, idealnie załatwiłem Agę. Bo można po prostu yy, udawać, że się zginęło, a się tak naprawdę nie zginęło. I można kliknąć jeszcze raz R i po prostu zrobić komuś trolla.
No właśnie. Czoklet uwierzył.
Czoklet uwierzył, że już ten, że już po mnie. I tak oto się okazało, że jednak nie. Słuchajcie, poza tym trybem, w którym gramy teraz, jest jeszcze kilka innych trybów. Między innymi mamy tryby... Yy, mamy tryby deathmatch właśnie i drużynowy deathmatch, czyli takie tryby, które są całkiem spoko.
Drużynowy.
I mamy takie wyrzutnie, które są totalnie quake'owe, które ja strasznie lubię, bo to jest super
Ale
Czy ktoś może
sprawa.
jeszcze są dwa tryby, o których nie powiedziałeś.
powiedzieć, o, o co chodzi z tą bronią?
Którą bronią?
Są dwa tryby, o których nie powiedziałem, ale pokażę jeszcze, także spokojnie.
Tymi takimi wirującymi, dziwnymi pyćkami.
Dobrze, dobrze. To jest jakieś tornado chyba, ale ja, tak mi się wydaje, ale ja nie, nie umiem tego użyć. O nie, zio. Coś ty zrobił.
O nie!
Ha!
O nie!
Ha! Dobra, udało mi się. To było całkiem niezłe, słuchajcie. E, to znaczy troszkę pewnie by mnie zwyzywali od kampera, ale taka jest prawda, że w tej grze...
<gasps> Tu jest nieśmiertelna koza! Uwaga!
Nie. O nie, Aga będzie miała...
O, nieśmiertelny koźlak. Kto jest nieśmiertelny? Czoklet?
Du, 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 du.
O nie, czoklet jest nieśmiertelny.
O kurde, czekaj, próbowałem zszarżować, ale to na nieśmiertelną kozę to chyba nie zadziała za bardzo.
Zwiewać. O nie! I mam miotacz ognia! O nie! Idź stąd!
O nie!
<laughs>
Czekaj, próbuję... Może chociaż z tobą powalczę, bo to jest jedyna opcja.
Nie ma mowy, czoklet.
Dobra. Udało mi się chociaż tyle. Uciekam, uciekam od czokleta.
Okej, już nie jest nieśmiertelny.
Dobra. Twoja nieśmiertelność się skończyła w tym momencie.
Ja, ja, ja się nie poddam. Ja się nie poddam. Muszę mieć tego pierwszego fraga w końcu.
Pierwszego fraga?
Tak, jeszcze nikogo nie zabiłem.
To ty masz... O, dobra.
Jednego masz!
A nie, mam jednego.
To masz pierwszego fraga, gratulacje.
Zabiłeś mnie raz.
<laughs> Udało ci się. Dobra, słuchajcie, minuta do końca gry została.
O nie! <gasps> Ale mnie zszarżowałeś.
Udało mi się złapać wyrzutnię rakiet. Podobno są tutaj rakiet jumpy. Tylko te rakiet jumpy próbowałem ostatnio robić i coś mi nie, nie wychodziły. Zaraz zobaczymy, czy da się tak zrobić. Boom!
No ja nie umiem, ty umiesz.
Nie działa jednak. Dobra. Zabrałem sobie ten.
Nie działa?
Zabrałem sobie, zadałem sobie obrażenia i nie zadziałało, więc tak trochę kicha.
Ogólnie wiecie, że szarżowaniem można latać? Jak się skoczy i
Co ty gadasz?
A no?
szarżuje, to tak...
Trochę większy, wydłuża ci się stok,
Znaczy...
Nie, nie, to
skok.
Tak, tak.
lepsze latanie jest przytrzymując spację po prostu, wiesz?
A tu jest w ogóle na tej mapie obniżona grawitacja, bo jesteśmy na stacji kosmicznej, nie wiem czy wiecie.
Tak? Ej, rzeczywiście, w sumie jesteśmy na stacji kosmicznej.
No?
Aha, no tak.
Słuchajcie, jest fa- parę fajnych mapek. Gierka wyszła dopiero wczoraj, więc jeśli chodzi o graczy, to dopiero zaczną się pojawiać na dniach.
O nie!
A do, dostęp do gry oczywiście macie teraz z linków, który znajduje się w opisie. Gra jest dostępna na Steamie i również jeśli chcielibyście pomóc troszkę twórcom w rozbudowaniu i rozwoju w tej grze, to yy, wbijajcie na ich Discorda i piszcie ewentualne rady. Oczywiście Discord jest w języku angielskim, więc tam nie, nie piszcie po polsku tak przypadkiem, nie? W każdym razie gra jest w trybie, znaczy jeszcze w, jakby wydana w trybie Early Access, więc po prostu będzie rozwijana cały czas i wygrałem w ten oto sposób Goat of Duty.
No tak. Tak?
Ho, ho, ho.
Nie.
Dokładnie tak. Jakoś dzisiaj mi włosy dziwnie leżą, nie mogę, nie mogę ułożyć fryzury.
Pięknie jest. Napiszcie mu, że pięknie wygląda, bo się dzisiaj zio nie może ogarnąć włosami.
Nie, no jest dziwnie jakoś, wyglądam tak jak... Śmiesznie. Dobra, słuchajcie, tak jak widzicie, dostaliśmy troszkę punktów doświadczenia z prawej strony i dostaliśmy ogólnie informację o tym, że wygraliśmy. A za nami fajerwerki. Tak, dokładnie. Czekajcie, nie ma level upa w moim przypadku, nie wiem jak w waszym.
U mnie też nie, ale może zagram innym kostiumem.
U mnie też nie.
Znaczy w innym kostiumie.
Właśnie, ale fajną rzeczą, słuchajcie, jest to, że przy, przy level upie możemy dostać nowy kostium. Kostium, czyli to jest kostium, w którym możemy przebrać naszą kozę. I jest to na przykład coś takiego, że można mieć rozbity telewizor na głowie, albo być takim, o, dziwnym czymś. Czy można być kozautem z gry Fallout.
Ja będę incognito.
Incognito będziesz?
Zaraz zobaczysz, nie mogę powiedzieć.
Koza anarchistka wygląda całkiem fajnie, ale chyba zostanę przy kozaucie, bo chyba nikt z was nie ma jeszcze tej kozy. Więc to jest spoko, słuchajcie. A my przechodzimy do drugiego trybu, którym będzie tryb na przykład, myślę, że kozaki, co chyba jest trybem wyścig zbrojeń, czyli co dwie bronie zmienia nam się, znaczy co dwie, dwa zabójstwa zmienia nam się broń i słuchajcie, po tym jak nam się broń zmieni, możemy znowu dwa zabójstwa zrobić i mamy znowu zmianę broni i finalnie po tym wszystkim, okej, czekaj, gdzieś się wbiłem w ścianę.
Dobra, jestem za. Wygrywa ta osoba, która do końca czasu będzie pierwsza?
Wygrywa ta osoba, która przejdzie przez wszystkie bronie, dokładnie tak, a broni mamy chyba siedem albo osiem, nie pamiętam dokładnie. Czy wy...
Jeszcze, chyba siedem jest ich, coś mi się wydaje.
Właśnie, ja też nie pamiętam, okej.
Bo mamy, yy, mamy, no chyba siedem.
Czego skaczesz jak ta dzika koza, no?
No bo gdyby kuszka nie skakała, to by nóżki nie złamała, nie?
Gdyby kuska nie skakała, to by nie miała fraga, no.
No właśnie.
Okej.
Kto tutaj mi się chowa tak? Dobra, muszę to, muszę to zrobić.
Dobra.
Poprzednim razem wy na moim odcinku trochę e, mniej kozaczyliście, więc ja muszę teraz zakozaczyć was.
Słuchajcie, zobaczcie, zobaczcie na bronię.
<laughs> Kozaczyliście, czujecie?
Teraz ja w tym momencie mam coś w rodzaju granatnika. Yy, okej. No niestety tak nie, niezbyt mi to wyszło.
Ej, ktoś do nas wszedł!
Właśnie mamy no, gracza, który do nas dołączył.
Mamy gościa, super!
Spoko sprawa, słuchajcie, w końcu ktoś się pojawił. No mówię, jesteśmy świeżo przy premierze, więc to jest tak naprawdę jeszcze dość, dość świeża sprawa i ciężko o graczy.
Dobrze. Można się nauczyć. Można się nauczyć grać.
O kurde, no. Szaleństwo po prostu. Dobra, póki co z Agą jesteśmy na tym w miarę pierwszym miejscu. Okej, mam jakąś broń, którą można coś chyba nawet łatwiej ustrzelić.
O nie, czoklet rozpłaszczył mnie.
Okej.
Kurde, akurat ktoś mi za ścianę wskoczył. O nie, i ktoś też koło mnie ma snajperkę.
O nie! To ja!
O nie.
Zio, no-scope'y!
Jak to? No, o
O tak właśnie.
Gdzie wy tam się chowacie, co?
nie, no co to miało być?
To był no-scope.
Słuchajcie, oczywiście to czerwone, co widzicie, to jest farba. Yy,
Tak, to jest
To jest
to
farba, znaczy to jest
nadzienie z żelek.
tak...
To są po prostu dżem.
dżem!
To co powiedzieć, nadzienie.
To jest dżem truskawkowy.
Dobra, uwaga. No nie mogę po prostu, no.
Ja też muszę trochę przykampić, bo... O jest! Udało mi się headshota z no-scope'a.
No nie mogę po prostu, słuchaj, Aga, no tak cały czas jeszcze z tego, z kampera mi tutaj.
To byłeś ty? Sorry! Nie z kampera, z góry. <laughs>
No, kurde, ktoś mi odstrzelił jeszcze Agę z tego, z mojego pola widoku.
To nie.
Ja, ja jestem, słuchajcie, on fire.
Yy.
Goat on fire.
No ukradną mi tego fra... No Aga, po prostu.
Sorry, no to ja nie robię tego specjalnie.
Daj mi naprawdę pograć, to jest strasznie słabe, no. Ja na twoim odcinku ci dawałem pograć.
Ale ja się nie fokusuję na tobie, zio.
No wcale nie fokusujesz się na mnie.
Na moim odcinku były jeszcze boty, które można bić, a tutaj nie ma botów. Musisz mieć tę świadomość.
O, mam snajperkę teraz.
Kurde, no. Okej, udało mi się złapać.
Po prostu jestem lepsza dzisiaj.
Słuchajcie, jakaś apteczka, która gdzieś była zaginiona i spadłem w przepaść. Świetnie, po prostu bomba. Dobra, także apteczka mi się nie przydała.
Ale miałeś tekst, gdyby kuska nie skakała? No to trzeba było uważać.
No, ja obijam wszystkich po kolei. Okej.
A widziałeś, że jestem incognito, ja jestem zebrą, a nie kozą.
Tak, tak. No nie, i czoklet mnie odstrzelił.
O, ale to było piękne.
Kurde, słuchajcie, teraz przestało mi iść, muszę się postarać tutaj. Muszę coś zrobić.
No właśnie.
Bo zaraz będę strasznie lamerskim graczem. Oni kampią na górze, no nie, proszę nie kampić na górze.
<laughs> Kto kampi, jak my nie kampimy?
Kto kampi?
No, ty kampisz, a kto mnie zestrzelił z góry?
Kto? Ja nie.
Ja nie, to może tamten.
Ja jestem na dole, ja się strzelam z tym tamtym.
Ktoś.
Dobra, patrz no.
Tam, z tym tamtym.
Chyba, nie, czekaj, to z czokletem się z tym tamtym strzelam.
Z tym tamtym.
Dobra, ja nie wiem gdzie jest...
Kurczę, spadłam.
O, tu jest przeciwnik, dobra. Uwaga.
Spadłam. O, czekaj, trzeba czokleta zniszczyć, bo czoklet był on fire. A już nie
That
Tak, Aga, to ty byłaś on
jest.
goat is on
fire, a nie czoklet.
Tak? No
fire.
Dobra, załatwiłem kogoś.
byłam przed chwilą. <laughs> This goat.
That goat is on fire.
<laughs>
No, dokładnie, dobra. Jeju, no gdzie ta zebra mi zniknęła?
Sam rozwalił mnie gościu. <laughs> Ja nie mogę wyjść z tej broni.
Dobra, kurde. Jest strasznie panicznie, ale może się... Okej, udało mi się kogoś
Bo to jest
Właśnie
załatwić.
ciasna mapka. Ta mapka jest piętrowa i jest bardzo ciaśniutka.
gwoździarka jest strasznie trudna.
No, gwoździarka chyba jest jedna z trudniejszych.
Nie, nie rozumiem tej broni, którą teraz używam. Słuchajcie, to jest coś z tornadem? To żółte?
No właśnie, to jest...
No właśnie te, wi te wirujące są dziwne.
Tak!
O, jest.
Wpadłam w tornado! Patrz!
Okej, widziałem właśnie, idealnie.
Wejdź w moje tornado!
Aga, widziałem idealnie, jak to zadziałało.
Wejdź, patrzcie się! To jest
Aha, okej.
To było spoko.
zarąbiste.
Dobra, udało mi się kogoś załatwić. Jeszcze chwila. O nie, jest nieśmiertelna koza. Kurde, no.
Tylko wszyscy to widzą, więc jakby ciężko jest, żeby ktoś wszedł w to. Dobra, ja mam miotacz.
No, wystarczy, jak ktoś ciebie goni, wystarczy to postawić prawym przyciskiem myszy i już ktoś wpada.
<laughs> To jest świetne!
Także jest to ciekawe.
Koznado. Ej, ale wiecie co jest... Teraz możesz śpiewać Chocolate Disco is on Fire, bo mam miotacz ognia.
Dobra.
<laughs>
Uwaga. Chyba udało mi się.
No zio, teraz ja cię nie mogę zabić i jeszcze mnie wyprzedzasz. Nie można tak.
Klik. E.
Zła koza.
No nie!
Dobra.
Z, z, spalili.
Udało mi się chyba.
Spalili.
Okej.
Zio, uspokój się.
Słuchajcie, zosta- osta- ostatnia broń w tym momencie, także jest szansa, że powalczę. Pistolet maszynowy.
Uzpo... Uspokój się, uspokój się.
Dobra.
A ja sobie wchodzę
Okej.
Ta schoda biega
scho
To jest
po schodach.
scho scho scho.
dużo cięższe, dużo cięższe do strzelania. Okej, udało mi się.
Ej, to jest mega śmieszne.
Jeden. O nie, czekaj, czemu umarłem? <laughs> No
O nie!
O, no, koniec.
nie, Aga ma miotacz ognia.
Koniec serii. A ty nie masz jeszcze?
Ży żyćko, żyćko.
Co ty masz, zio?
Gdzie wy jesteście?
Co? Ja mam pistolet, czyli ostatnią broń.
Ty już nie masz y, tego miotacza.
Dobra.
Dobra, uwaga.
O nie.
Uwaga, tak!
Nie!
Zakończyłem! Także udało się
O, ho, ho.
A tak na mnie psioczył, że wygrywam i zabijam.
pokonać ich. Uff. <laughs> Ale to nie było przyczynenie, że wygrywasz, tylko przyczynenie, że z kampera mi zestrzeliłaś parę razy.
Nie, nie, tylko raz cię z kampera zestrzeliłam, a tak to byłam tylko raz, gdy miałam snajperkę, więc to było uzasadnione.
No i nawet przyznała, no proszę państwa.
Ale gratulacje.
No dobra, słuchajcie, giera jest naprawdę fajna, naprawdę przyjemna do, do rozgrywki, jeśli lubicie gry typu F P S czy coś. O, i nie ma level upa,
O, ja
Uuu.
już prawie.
minimalnie, zabrakło mi milimetra.
Właśnie, zaraz będę miał jedenasty poziom, jestem już dosłownie o włos
Tak.
Wow.
O matko, ja, jest, ja mam dopiero końcówkę ósmego.
od tego, od kolejnego level upa.
Tak, ja siódmy mam, no co wy?
No dobra, słuchajcie, w takim razie rozpoczynamy kolejną rozgrywkę. Okej, jesteśmy na trybie Fusro Arena. Jakaś to dziwna mapa się odpaliła, kurde, której nie wybrałem.
Ta mapa jest fajna właśnie akurat, bo ja grałam nią i, y, znaczy na niej i to jest fajne.
A ja jej nie wybrałem, słuchajcie, Fusro, co znaczy tak jak Fusro da, czyli to, co było w Skyrimie, czyli kichnięcie, w którym wystrzeliwaliśmy przeciwnika w nieskończoność. A raczej taki rodzaj czaru, który był wystrzeliwujący.
A to stąd się wzięło, okej.
I teraz naszym celem jest, poczekaj, naszym celem jest
Okay. Co do mapy, zio, bo... No.
O nie.
zestrzelenie albo graczy z mapy, oczywiście gramy do jakiejś tam najwyższej ilości punktów, albo jeśli nie z mapy, to jak uda nam się strzelić kogoś na jedno z tych kwadratowych kółek, <laughs> to na tych, o, na te tarcze z celami, to one wtedy kolce wystrzeliwują i po prostu załatwiają przeciwnika.
W sensie kwadratowych kółek? <laughs>
To jest taki...
Tak, to są takie by tarcze, nasze celem wbijamy w tarczę i jest gotowe wszystko. Co do mapy, to każdą mapę, którą wybierzemy, bo jest chyba sześć map, o ile się nie mylę, to każdą mapę przerabia na, to, na ten tryb Fus Ro Dah, czyli one mają oddzielne jakby swoje,
No nie, mo- nie mogę po prostu, no.
O nie!
e, swoje mapki.
Okej.
Aha, czyli ka w każdej się... O nie, o nie! O nie.
To jest jakby wariant tylko.
Tak, w każdej się jakby usuwa,
Co ja zrobię?
Dobra, w końcu kogoś załatwiłem.
usuwa teren.
Non stop, nie mogę po prostu.
Mnie.
Ja nie wiem, ja totalnie nie ogarniam, z jakiej odległości mam ustrzelić przeciwnika
Ja, mi się ten, ten tryb
Z bliskiej.
tutaj w tym.
mi się bardzo podoba, bo ja chyba jestem... To jest jedyny tryb, w którym jestem w miarę dobry.
Bo nie trzeba celować i strzelać?
<laughs> Tak, wystarczy jeden strzał.
Słuchajcie, zero sześć mam w tym momencie i jest to kwestia tylko i wyłącznie tego, że ja nie ogarniam zupełnie, jaka
Ale zepchnąłeś mnie.
O nie.
odległość jest tą odległością.
To może nie liczą się zepchnięcia w przepaść, tylko właśnie tylko w tarczę, nie? Nie wiem. Bo teraz tak się zastanawiam. O, teraz mnie zabiłeś, ale wcześniej mnie zepchnąłeś i powiedziało mi, że mnie zepchnąłeś, a nie dało ci fraga.
Okej. Właśnie nie wiem, jak to działa.
No ja też nie wiem.
Ha.
Zaraz się dowiemy.
Dobra.
O, teraz wypadłam w przepaść?
Ale nie, no dostałem za zabójstwo za ten, za zrzucenie ciebie i trzy punkty mam w tym momencie.
To ja nie wiem.
Nie wiem, teoretycznie, słuchajcie, to jest jeszcze wszystko w fazie takiej early access, czyli jeszcze troszkę jakby beta wersja. Jeszcze wszystko jest w produkcji i to na pewno będzie poprawiane z czasem.
Na pewno. Pamiętajcie o tym, że jak przytrzymacie sobie spację, to lecicie trochę dalej.
Kurde, no.
To jest ważna wskazówka.
No spadaj, no.
I pamiętajcie, że możecie sobie wydawać dźwięki kozy, żebyście nie zapomnieli o kozie.
No właśnie, pod przyciskiem F mamy przecież wydawanie dźwięków kozy, jest dwieście pięćdziesiąt ponad dźwięków różnych, więc warto popróbować, potestować.
Tak, po, pobekać sobie. Bo właśnie, bo ja miałam taką informację, że kozy lubią dużo bekać.
<laughs> Z kim ja tu walczę?
Jeju, no nie widzę cię, czoklet, przestań się kręcić!
Co to takie narwane? Co? O nie, no jaki kozioł!
Ja nawet nie widzę, gdzie wy jesteście. Nagle się pojawiacie znikąd.
Gdzie wy jesteście?
Nie wiem, moje...
No biegamy.
Ja, jak ja was puszuję z dużo mniejszej odległości, to was nie odpycham, a wy stoicie dziesięć metrów ode mnie i mnie odpychacie. Ja nie kumam tego.
<laughs>
To jest po prostu tak randomowe jeszcze. Ale dobra.
Ja to, ja nie wiem, szczerze mówiąc.
Ale bawię się świetnie, powiem szczerze, nieważne czy ginę, czy, czy nie ginę, po prostu widok tych kóz jest po prostu odprężający.
To jest dziwne w takim razie, jeśli dla ciebie widok kus jest odprężający.
Jest bardzo odprężający właśnie.
Okej.
Taka ta ag agroturystyka.
Dokładnie.
Okay. Sielsko, anielsko i w ogóle nie tak.
<laughs> Spokój, beczenie kóz.
No co wy się fokusujecie we dwójkę na mnie, no?
Ale co się fokusujecie?
Ja pierniczę.
Na kim się mamy fokusować, że w takim razie, jak tu nikogo poza wami nie ma?
Idealnie mam dowód na nagraniu.
No mordo, mus, musisz mieć, musisz mieć po prostu na odcinku jakąś akcję, no nie będziemy się
Dwie, dwie kozy biegną w moją stronę.
No właśnie.
bić. <laughs>
Ja nie mogę. I teraz dwójkę waszą załatwiłem od razu za tym.
O nie, przepraszam bardzo, ale ja jestem żyjąca jeszcze.
Ale to było super turbo chamskie.
W tarcza!
No i ja nie wiem jak to.
Patrz, tu jest fajna tarcza, zio. Czekaj, pokażę ci.
Jaka tarcza?
O nie!
O, ta, fa, patrz, patrz, czekaj, chodź, pokażę.
Nie no, ja nie chcę zobaczyć tej tarczy.
Chodź, ta jest fajna.
Ja chętnie pokażę ci swoją tarczę. O kurde, dobra, żyję.
Nie, ja nie chcę zobaczyć twojej tarczy. Ej, a wiesz, że w piwnicy mam fajną tarczę?
Kurde, no.
Chciałbyś zobaczyć w piwnicy mam fajną tarczę, czoklet.
Tak, tak mówisz?
Chodź, czoklet, chodź tutaj.
Czoklet już widział.
Ja już widziałem, ja już, ja, tam, ja z tą tarczą to już żyję na co dzień, na pewno.
Tak, mówisz? A no tak, bo ty pewnie... Tylko nie zepsuj mi tej tarczy w piwnicy, jak tam
No
Kurde, no.
siedzisz.
gdzie wy?
Ej, ja totalnie nie ogarniam, naprawdę. Ja mam wrażenie, że ja strzelam z dobrej odległości, a nie jestem w stanie was odepchnąć.
Może nie celujesz, a widzisz, że masz zielony...
Nie celuję, nie celuję, no pewnie, Aga, tak, nie ruszam myszką w grze,
<laughs>
A próbowałeś,
no proszę cię.
A masz zielony celownik?
próbowałeś naciskać lewy przycisk myszki?
<laughs> Pamiętaj, że jak najedziesz...
Biegam i nie, nie ruszam myszką po prostu do gry.
Ale zwracasz uwagę na to, że celownik się na zielono świeci, jak, jak to działa? Dobrze?
Tak? Ej, serio?
No ja nie wiem, no słuchaj, próbuję ci pomóc.
Dobra, trzecia, trzecia osoba do killstreaka, już nieważne.
Tak? Kill czego, co?
Jaki killstreak, co to znaczy?
Gdzie wy, gdzie wy jesteście?
Ja nie, ja się nie bawię z tą, Aga, bo ty masz jakieś cheaty, jeśli chodzi o to odpychanie.
Ale czemu taki jesteś niedobry dla mnie? Wcześniej, no to, no nie wiem. Ja chyba, no nic, no.
No co? Jak ty, naprawdę, ty masz jakiś dłuższy ten strzał z tego. No zobacz, ja w ciebie celuję z dużo mniejszej odległości.
No, cheatuję, kupiłam grę i cheatuję, no.
O nie! <laughs> Dobra, e, muszę dogonić Agę, szybko.
Nie ma mowy.
No zobacz, ja nawet nie, ja cały czas miałem nacelowane na ciebie i ani razu mi się nawet nie zapalił na zielony. To było dość podejrzane.
No to, ale to naciskaj go nawet, jak się nie świeci na zielono.
No nie!
Ale to, ja myślisz, że ja nie naciskałem? Właśnie to był...
Zio, ale to czy ty uważasz, że to jest moja wina, czy co? Bo ja nie rozumiem.
Nie mówię, że to jest twoja wina, przecież nic nie powiedziałem.
O nie. Jak, kto, kto, kto by pierwszy, drugi?
Dobra, słuchajcie. Pierwsza będzie chyba Aga w tym wypadku, w tym trybie. Także gratulacje dla Agi, przebrana za,
Chyba tak.
Ja jestem zebrą.
za zebrę. Dokładnie tak. Ja byłem na trzecim miejscu, Czoklet był na drugim miejscu i w ten oto sposób, słuchajcie, pokazaliśmy wam grę Goat of Duty. Jeśli chcecie tą grę zobaczyć jeszcze więcej, to wbijajcie do Czokleta na kanał, bo u niego jutro będzie kolejny odcinek. Jeśli chcecie ją kupić, macie link w opisie i wbijajcie na Discorda, jeśli chcecie pomóc w rozwoju tej gry. I dostałem Ksatosa, czyli jakąś nową skórkę.
Uuu.
Uuu.
Zaraz zobaczymy, jak ona dokładnie wygląda, jak ona działa. Słuchajcie, kostiumy i to jest takie bez jakichś wybuchów, eksplozji. Wygląda bardzo stokowo, bardzo dziwnie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie.
Ja mam hipster kozę.
W każdym razie i trzymajcie się, na razie i cześć.
Pa!
Hej.